Kochani, my dzisiaj jedziemy na bardzo fajną wycieczkę. E, powinno być tam bardzo świątecznie.
In a quarter mile, turn right onto Panoramic Loop.
E, idziemy do Gatlinburga tak w ogóle, tak na szybko chciałam wam powiedzieć, ale chciałam wam już coś pokazać, że zaczęło się, zaczęło się! To nasza działka. Tak, zaczęła się budowa naszego domku. Yeah, się cieszymy. E, ja mam w planach, tak wiecie, wam nagrywać co jakiś czas, jak to wszystko wygląda.
Turn right onto Panoramic Loop.
Oczywiście nie zawsze tutaj będę, nie zawsze będę mogła to zrobić, ale mam nadzieję, że jak mój Marek tu będzie musiał sam przyjechać, to dla mnie to zrobi i mi coś tam nagra, żebym miała taki, wiecie, update.
In one hundred feet, turn left on.
Poza tym to będzie dla nas świetna ym, taka pamiątka.
Czekaj.
W Gatlinburgu już nieraz byliśmy i byliście razem z nami tam. Tam jest bardzo klimatycznie. W ogóle miasteczko wygląda jak takie miasteczko niemieckie. Nam się bardzo tak właśnie kojarzy.
Turn right onto Saco Road.
Jest zawsze prześlicznie udekorowane, czy to latem, czy na wiosnę, czy na jesień, czy właśnie już w okresie przed takim przedświątecznym, świątecznym. E, więc e, tak, jedziemy tam, żeby właśnie spędzić miło czas, a przede wszystkim jedziemy po to, bo Wikusia bardzo chciała jechać do oceanarium, które tam jest, e, które możecie pamiętać z moich vlogów wakacyjnych. E, no i tam też przy okazji Marek nie był, e, więc będzie miał atrakcję.
In four point one miles, turn left onto Jonathan Creek Road.
<laughs> No i dzisiaj też taka pogoda jest, wiecie, w kratkę. Raz pada, raz nie pada, więc i tak nie możemy nigdzie jakby z dziećmi pójść, czy na spacer, czy w jakieś inne miejsce, a tam jest wszystko jakby pod dachem zadaszone, więc e, można fajnie, miło spędzić czas.
I drove somewhere so far from pain. I feel it, I feel it, she's gone. Dead and so unfamiliar. I feel it, I feel it.
Kochani, chciałam wam pokazać mój e, nowy samochód.
Nowy projekt.
<laughs> Nowy projekt. Kiedyś taki sobie kupię, z Markiem sobie taki kupimy i, i go... Patrz, to jest Chevrolet w ogóle, nie wiedziałam!
Chevrolet, no jak?
Nie, ja go chcę, ja go kocham. On jest cudowny. Zobaczcie, jak on do mojej mordy pasuje. <laughs> Jest piękny, naprawdę. Chcę taki. I wiecie, co jest fajnego, że tutaj w Stanach to co i rusz możecie takie samochody po prostu tutaj znaleźć. I one tak sobie stoją przy ulicach, gdzieś przy różnych innych y, miasteczkach, tak, na skrajach lasu.
In six hundred feet, the destination is on your left. Ripley's Aquarium of the Smokies.
Jesteśmy już na miejscu, jesteśmy już, y, Marek mi się nie mieści w kadrze, e, za wysoki jest.
Na miejscu.
<laughs> E, jesteśmy właśnie w Gatlinburgu i teraz z, z parkowiszcza, z parkingu idziemy sobie do oceanarium.
No, tu, jeden.
E, fajnie, bo tam wiecie, jest, no jest co robić z dziećmi. E, myślałam, że pogoda będzie gorsza, ale pogoda jest prześliczna, jest naprawdę słonecznie i tak ładnie, więc później pewnie jeszcze pójdziemy.
Aż się nie chce, aż się nie chce wierzyć, że kurczę rano tak lał deszcz strasznie, nie?
Tak, tak, więc fajnie jeszcze pójdziemy sobie później na spacer.
Tracę, tracę, tracę.
Zobaczcie, jak już ładnie świątecznie jest choinka, są dekoracje, podświetlone drzewka stoją też. Ślicznie to musi wieczorkiem wyglądać. Jak widzicie, Wikusia idzie przodem. Za nią zaraz Marek z Kacprem, a ja na szarym końcu. O, jaki tu misiek piękny jest. Marku, ty prosto, nie? Wikuś, chodź. Ale tu fajnie. Wejdź do prezentu.
Okay.
<laughs> Hello. Okej, Wikuś, chodź. A? Ale masz miśka. Ale taka choinka wielka, fajna.
Mama, Tatuś, Kasper.
<laughs> A ty gdzie? A ty tu. <laughs>
To jest wujek.
To jest wujek? <laughs> A tu gdzieś ten? Tu jeszcze zobacz, co jest.
Oh, wow.
O, nie ma kolejki. Latem jaka tu była kolejka duża.
Tak?
Wait, mommy.
Pamiętasz, Wikuś, jaka latem była tu kolejka? Ale tu klimatycznie, świątecznie. Wikusia, widziałaś? Ile tu choinek jest? Zobacz. No, zaraz tata będzie oglądał. Macie kolejne inspiracje na choinki, tym razem w elfy. Ale czad. Wow, ale choinek.
Dzisiaj, słuchajcie, w porównaniu jak byłam z lat, latem z dzieciaczkami, to było tak tu dużo ludzi, że się do tych akwarium nie można było dopchać normalnie, nie można było nic zobaczyć. Dzisiaj jest rewelacja, jest mało ludzi i można wszystko na spokojnie zobaczyć. O, ulubiona ryba Wiktorii, pirania. Am niam, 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 niam.
Co to?
Fajnie, że przyjechaliśmy, bo Kacperek jest teraz większy, więc będzie więcej pamiętał i ma lepszy fan, jak widać. O, takie jak na Florydzie, zobaczcie, iguany, u nas na osiedlu takie.
Do not touch these.
Co to jest?
Do not touch these. They're poison frogs.
Really?
Yeah.
Would you rather, would you rather stay? I watch you be and slowly walk away. I would rather, I would rather leave. I'll take your heart and wipe it off your sleeve.
Słuchajcie, więcej możecie zobaczyć na moim oddzielnym vlogu z oceanarium, więc wam zostawię linka. A dzisiaj to tylko taki, wiecie, szybciutki przegląd e, fajniejszych e, postaci tutaj.
Czy że ten, że ten węgorz elektryczny? Where's the more eel?
To co on robi, Marku?
sześćset volt.
O rany, to dużo!
No. No gdzie są te?
Should have known by now. There's no reason to.
This cold, I got no hands to hold. I watch you be and slowly walk away.
Super, co Marek?
Wow.
It's better than being lonely, I suppose. Would you rather, would you rather stay this close? It's better than being lonely, I suppose. I would rather, I would rather be alone. My heart was always said to be a stone. Take a chance, but I'll only guarantee a failed romance. Would you rather, would you rather stay this close? It's better than being.
Ale fajnie było. Całe już miasteczko jest przystrojone fajnie, świątecznie. Zobaczcie, jakie tam fajne, kolorowe, takie brokatowe choinki. Zobacz, Wikuś, jakie ładne kolory. A teraz się przenosimy w czasie. Idziemy do village, do wioski takiej starej. No, Krupówki, Marek się śmieje. Ale naprawdę jest bardzo klimatycznie. Zarówno latem, jak i w święta to już w ogóle fajnie wygląda. Zobacz, to jest fajnie. To są, zobacz, są buty.
No właśnie, chcę ich zobaczyć.
Looks like just like Fairy Town and Elf
Potrzymasz tego?
No.
Town.
Przytrzymasz? Chłopaka? Ania?
Fajnie się tu można zgubić, co, Wikuś? Tu jest fajnie.
Go there.
A tu nic nie ma, kochanie.
No, but then
Chcesz wejść, zobaczyć? Co to, Kacperek? Co to jest? Co to? No! Jakie ładne stajenki, zobaczcie.
In there somehow, I don't know where the fabric's coming from.
Trzymaj go.
That's that big, oh, the big band, and the wrapper comes around and wraps it.
Robią cukierki, Wikuś, widzisz?
Oh, it's coming off that paper. See, there's the wax paper. There's the paper, and that little thing is the thing. It must, it goes into that thing and rolls it. Uh-oh, something. It ran out of something. Oh, it jammed up. See how, now they go. Now it's working again. A couple of them are messing up.
How are they doing that?
Quickly.
He's like, all right, turn it off. Let's correct it.
That's stretchy.
Stretch it out. All right, let's go. Come on.
Marek, jak się czujesz jako posiadacz pierwszych swoich kowbojek? Znaczy nie pierwszych w życiu, ale pierwszych od dawien dawna. Marek później wam pokaże, co sobie kupił. A kojarzycie tą restaurację? To jest restauracja Forresta Gumpa. Tu macie samego Forresta Gumpa. Są na przykład różne pamiątki, jak on biegał. Jeżeli młodsza publiczność to ogląda i nie oglądaliście Forresta Gumpa, to bardzo wam polecam. Przepiękny film z pięknym przesłaniem. Dużo jest tam miłości, wzruszeń i fajnych takich momentów, które dzieją się naprawdę w życiu. I on bardzo też lubił grać w ping-ponga, dlatego takie menu jest. To jest fajnie tak w tej restauracji, że jeżeli nie jesteście gotowi, no to jest, prawda, run Forrest run, a jeżeli jesteście już gotowi na zamówienie, to jest stop Forrest stop. <laughs> To jest super. Fajnie tutaj. Aha, co tutaj można zjeść, bo wam nic nie powiedziałam, więc na pewno możecie zjeść żeberka barbecue, które są bardzo takie dla Stanów, no znane. I dużo, dużo krewetek. Krewetki po prostu na wszystkie rodzaje, sposoby możliwe. Grillowane w tym...
O, weź, bo tam rzucił ten.
Um, zwykłe krewetki. Możecie dostać krewetki z, z makaronem. Możecie dostać krewetki e, w tym, w tempurze.
A skąd się wzięła nazwa? Powiedziałaś, skąd się wzięła nazwa?
No, od statku, tak?
Nie, Bubba Gump. Czyli...
Nie, to jest od tego kolegi Forresta, tak.
Tak, tak, to się nazywał Baba.
Tak, tak. Ale no to każdy musi obejrzeć film, żeby wiedzieć.
No i on, no dokładnie, on przecież mówił, że on będzie miał shrimp soup, shrimp to, shrimp tamto, shrimp sramto.
No proszę. Wybieraj, co zjesz. <laughs> Ach, już byś chciał to jeść, prawda? Włączyłam wam krewetki w <laughs> kokosie. E, co tutaj jeszcze jest? W cieście, nie? To mówiłam już. Uwaga, uwaga, Marek wam pokazuje swoją zdobycz dzisiejszą.
<laughs>
Kurde, bele.
Mm.
Lubię nosić buty z wielkim czubem.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale dzisiaj jesteśmy podobnie ubrani. No i Marek sobie kupił teraz bardzo podobne buty do moich. <laughs> Ładne, ładne. No ale no to czemu już zamykasz? Ja jeszcze nie obejrzałam.
Chcesz zobaczyć?
No tak, no.
Kacper.
Ja sobie wzięłam zupkę gumbo, a Marek sałatkę jak na razie.
Ping-pongam? <laughs>
<laughs> No Marek, pokaż, pokaż te swoje buty, pokaż, no. I zobaczcie. Czy on po mnie nie papuguje?
No.
Zobaczcie, jaką ma kurtkę. Marku, pokaż się.
To ty po mnie papugujesz, bo ja starszy.
Tak, tak, tak.
That plane.
A ja jaką mam kurtkę? I ja byłam pierwsza.
Mommy, the plane, the plane, the
Zobaczcie, jak się teraz już wszystko ślicznie świeci. Tam jest to właśnie akwarium. To oceanarium, co byliśmy. Jest tam choinka i różowe drzewka i taki fajny przesmyk oświetlony. A jaki ładny zachód słońca jest, jakie różowe niebo. Fajne, Wikuś, światełka?
I've been dreaming of Christmas time every day through the year. Trees shine in every window. Children all dream of reindeer hoofprints in the snow. I've been longing for Christmas time, when hearts are warm and filled with joy. There's love for all to share as gifts fill us with cheer. At Christmas time, the best time of the year.